Wiertło elektryka Marcusa Silvera zatrzymało się nagle, gdy natrafiło na coś metalowego za ścianą garażu. Zmarszczył brwi, wyłączył wiertarkę i przyświecił latarką dziurze, którą zrobił. Pastorze Henry, czy jest pan pewien, że nie ma tu nic zainstalowanego? Marcus zawołał do 65-letniego mężczyzny, który nerwowo obserwował z drugiej strony garażu. Pastor przełknął ślinę. Nie, nie, o ile pamiętam. Marcus powiększył dziurę rękami, usuwając kawałki płyty gipsowo-kartonowej. Jego latarka oświetliła coś, co sprawiło, że instynktownie się cofnął. Niebiesko-białą tablicę rejestracyjną, częściowo widoczną za fałszywą ścianą. JKL 4829, wymamrotał, czytając cyfry na głos. Pastor Henry zbladł. To były te same cyfry, które zapamiętał 14 lat temu. Poranek poniedziałku, 15 marca 1995 roku, zaczął się jak każdy inny w spokojnym miasteczku Cedar Falls w stanie Iowa. Słońce leniwie wschodziło nad prostymi domami dzielnicy Oak Street, gdzie Baptist Hope Church skromnie wznosiła się między domami klasy średniej. Marcus Silver, 34-letni elektryk, zaparkował swojego żółtego vana przed świątynią o 7:30 rano. Został zatrudniony przez pastora Henry'ego Cardwella do zainstalowania nowych gniazdek elektrycznych w garażu przylegającym do kościoła, projekt, który duchowny odkładał od miesięcy. Dzień dobry, pastorze Henry. Marcus powitał szczupłego 65-letniego mężczyznę, który czekał na niego przy bramie. Pastor nosił swoją tradycyjną białą koszulę i czarne spodnie, ale Marcus zauważył, że jego ręce lekko drżały, gdy otwierał zamek. Dzień dobry, Marcus. Bardzo dziękuję, że przyszedł pan tak wcześnie, odpowiedział pastor, unikając bezpośredniego kontaktu wzrokowego. Garaż jest tutaj, z boku. Jak mówiłem przez telefon, potrzebuję co najmniej 6 nowych gniazdek dla sprzętu nagłaśniającego kościoła. Marcus podążył za pastorem małym korytarzem łączącym główny budynek z garażem. Pomieszczenie było ciemne, z zapachem pleśni i nagromadzonej wilgoci. Gdy pastor zapalił świetlówkę, Marcus obejrzał przestrzeń. Około 40 metrów kwadratowych, z murowanymi ścianami pomalowanymi na biało, kilkoma plamami wilgoci na suficie i stosami przedmiotów przykrytych zakurzonymi plandekami. Jak długo pastor nie korzystał z tego garażu? Zapytał Marcus, zauważając grubą warstwę kurzu na podłodze. Och, jakieś 2 lub 3 lata, pastor Henry odpowiedział szybko. Używam go głównie do przechowywania ozdób świątecznych i starego sprzętu kościelnego. Marcus zaczął badać ściany, testując je przenośnym wykrywaczem metali, aby zlokalizować istniejące okablowanie. Pracował metodycznie, zaznaczając idealne punkty dla nowych instalacji elektrycznych. Wszystko przebiegało normalnie, aż około 10:15, gdy jego wiertło natrafiło na coś nieoczekiwanego. Dziwne, wymamrotał Marcus, wyłączając wiertarkę. W ciągu ponad 15 lat pracy Znał dobrze dźwięki i opory różnych materiałów. To nie był beton, drewno ani rura. To było coś metalowego, płaskiego i rozległego. Jakiś problem? Zapytał pastor Henry, zbliżając się z napięta miną. Wygląda na to, że jest tu coś metalowego, wyjaśnił Marcus, powiększając dziurę rękami. Może jakiś stary przewód albo... Jego głos ucichł, gdy latarka częściowo oświetliła niebieską metalową powierzchnię. Serce Marcusa przyspieszyło. To nie był przewód, to była karoseria pojazdu. Pastorze, czy jest pan pewien, że nie ma tu nic zainstalowanego? Powtórzył Marcus, jego głos był pełen rosnących podejrzeń. Pastor Henry milczał przez długą chwilę, obserwując, jak Marcus powiększa dziurę w ścianie. Gdy elektryk zdołał lepiej oświetlić wnętrze, obaj wyraźnie zobaczyli. Była to tylna część samochodu, a w dolnej części, częściowo widoczna, znajdowała się niebiesko-biała tablica rejestracyjna z Iowa. JKL 4829, Marcus przeczytał na głos. Pastor Henry poczuł, jak nogi się pod nim ugięły. Te cyfry były wyryte w jego pamięci od 14 lat. Należały do tablicy niebieskiego Forda Escorta rodziny Rivers, Antoniego, Mary i ich dwójki dzieci, Rachel i Bobiego, która zaginęła tajemniczo w lipcu 1981 roku. Ja muszę zadzwonić na policję, powiedział Marcus, wyciągając telefon komórkowy z kieszeni. Nie, wykrzyknął pastor Henry głośniej niż zamierzał. To znaczy, może lepiej najpierw sprawdźmy, czy to rzeczywiście samochód. Może to tylko złom, jakiś materiał budowlany. Marcus spojrzał prosto w oczy pastora po raz pierwszy tego ranka i nie spodobało mu się to, co zobaczył. Nerwowość, nadmierny pot na czole, drżące ręce. To były znaki, które rozpoznawał z czasów, gdy pomagał policji jako nieformalny ekspert w sprawach oszustw ubezpieczeniowych. Z całym szacunkiem, pastorze Henry, ale muszę postąpić właściwie. Jeśli jest tu samochód zamurowany, to musi zostać zbadane. Marcus wybrał 911, podczas gdy pastor obserwował w milczeniu, ręce splecione za plecami, szepczące to, co wydawało się desperackimi modlitwami. Rodzina Rivers była podekscytowana tego niedzielnego poranka, 12 lipca 1981 roku. Anthony Rivers, 38-letni księgowy, poprawiał granatowy krawat, obserwując swoją żonę Mary, 35-letnią kobietę, która czesała długie kasztanowe włosy ośmioletniej Rachel. Tato, czy mogę zabrać mojego misia do kościoła? Zapytał sześcioletni Bobby, trzymając małego brązowego, pluszowego misia. Oczywiście, synu, ale musisz być cicho podczas nabożeństwa, odpowiedział Anthony, poprawiając muszkę chłopca. Rodzina uczęszczała do Baptist Hope Church od 3 lat, odkąd przeprowadzili się do Cedar Falls. Anthony dostał pracę w miasteczku jako główny księgowy, a Mary pracowała jako nauczycielka w podstawówce. Byli szanowani w społeczności, znani z punktualności, religijnego oddania i wzorowej edukacji, jaką dawali swoim dzieciom. Tego konkretnego ranka pastor Henry ogłosił specjalny program po nabożeństwie. Piknik dla rodzin na farmie członka kongregacji, położonej około 30 kilometrów od miasta. Anthony i Mary zaoferowali się pomóc w transporcie innych członków, którzy nie mieli własnych pojazdów. Drodzy bracia i siostry, Pastor Henry ogłosił z ambony po końcowej modlitwie: Chciałbym przypomnieć, że brat Anthony i siostra Mary hojnie zaoferowali się zawieźć brata Joshua i jego żonę na farmę brata Sebastiana. Niech Bóg błogosławi ich za tę hojność. Kongregacja zaklaskała. Joshua Adams, 45-letni mężczyzna, który niedawno przybył do miasta, zaczął uczęszczać do kościoła zaledwie 2 miesiące temu. Był cichy, zamknięty w sobie. Mówił, że pracuje w sprzedaży, ale nikt nie wiedział dokładnie, co sprzedawał ani dla kogo. Po nabożeństwie rodziny zorganizowały się na parkingu kościoła. Niebieski Ford Escort Antoniego był zaparkowany w cieniu drzewa mangowego. To była duma rodziny. Kupiony używany, ale w doskonałym stanie, z zaledwie 45 tysięcy kilometrów na liczniku. Bracie Antony, bardzo dziękuję za podwózkę, powiedział Joshua, zbliżając się z chudą kobietą o nerwowym wyglądzie. To moja żona, Linda. To przyjemność pomagać, odpowiedział Antony, ściskając rękę Joshua. Mamy dużo miejsca, dzieci są małe. Mary zauważyła coś dziwnego w żonie Joshua. Kobieta unikała kontaktu wzrokowego, trzymała głowę nisko i odpowiadała na próby rozmowy monosylabami. Wydawała się przestraszona, ale Mary przypisała to naturalnej nieśmiałości. Karawana samochodów wyjechała z kościoła około 13:30. Pastor Henry jechał na przedzie swoim białym Volkswagenem Beetle, za nim 3 inne pojazdy. Niebieski Ford Escort Antoniego zamykał konwój, wiozący rodzinę Rivers i parę Joshua oraz Linda. Farma brata Sebastiana znajdowała się przy gruntowej drodze, otoczona gęstym lasem i małymi strumieniami. To było idealne miejsce na rodzinny piknik. Miała prosty dom, studnię artezyjską, kilka drzew owocowych i dużo miejsca dla dzieci do zabawy. Rodziny dotarły około 14:15 i natychmiast zaczęły organizować piknik. Kobiety rozłożyły koce pod drzewami, podczas gdy mężczyźni ustawili krzesła i zaczęli przygotowywać improwizowany grill. Dzieci biegały swobodnie, bawiąc się w berka i chowanego. Przez całe popołudnie pastor Henry dyskretnie obserwował Joshua i jego żonę. Było coś w tym mężczyźnie, co go niepokoiło, ale nie mógł określić co. Może to był sposób, w jaki obserwował inne rodziny, jakby je studiował, albo może sposób, w jaki jego żona zawsze trzymała się co najmniej 3 metry od niego. Około 17, gdy słońce zaczęło zachodzić, pastor Henry zauważył, że Joshua zniknął. Szukał go po farmie, ale go nie znalazł. Bracie Sebastian, pastor zawołał właściciela farmy, widziałeś brata Joshua. Teraz, gdy o tym mówisz, pastorze, widziałem go idącego w kierunku lasu około 20 minut temu. Myślałem, że poszedł się załatwić. Pastor Henry poczuł zimno w żołądku. Podszedł do miejsca, gdzie Linda siedziała sama na plastikowym krześle, obserwując bawiące się dzieci. Siostro Linda, gdzie jest twój mąż? Kobieta podniosła oczy po raz pierwszy tego dnia A pastor Henry zobaczył w jej twarzy czysty terror. On powiedział, że pójdzie coś załatwić, wyszeptała, jej głos był ledwo słyszalny. Jaki rodzaj sprawy? Linda rozejrzała się nerwowo, jakby bała się być usłyszana. Pastorze, szepnęła, muszę z panem porozmawiać. Na osobności. To o moim mężu. On nie jest tym, za kogo się podaje. Zanim pastor Henry mógł odpowiedzieć, z lasu dobiegły krzyki. To były krzyki terroru pochodzące z kierunku, w którym zniknął Joshua. Wszyscy na pikniku przestali robić to, co robili i odwrócili się w stronę lasu. Anthony, to był głos Mary, pełen desperacji. Anthony, pomóż mi! Pastor Henry i inni mężczyźni pobiegli w kierunku krzyków. Około 200 metrów w głąb lasu znaleźli niepokojącą scenę. Mary leżała na ziemi z zakrwawioną twarzą, próbując chronić Rachel i Bobiego, którzy płakali rozpaczliwie. Anthony leżał kilka metrów dalej, nieprzytomny, z raną na głowie. Co się stało? Krzyknął pastor Henry, klękając obok Mary. To był Joshua, szlochała. Poszedł za nami tutaj, powiedział, że potrzebuje naszego samochodu. Anthony próbował go powstrzymać, a on uderzył Antoniego kamieniem w głowę. Inni mężczyźni pomogli zanieść Antoniego z powrotem na farmę, podczas gdy pastor Henry pocieszał Mary i dzieci. Gdy dotarli do obszaru pikniku, odkryli, że Linda również zniknęła. Gdzie jest Ford Escort? Ktoś krzyknął. Wszyscy odwrócili się w stronę miejsca, gdzie były zaparkowane samochody. Niebieskiego Forda Escorta już tam nie było. Zabrał nasz samochód, płakała Mary. A klucze do domu były w schowku. Mój Boże, co my będziemy robić? Pastor Henry wziął inicjatywę w organizowaniu pomocy. Sebastian miał telefon stacjonarny w domu i zadzwonił na policję w Cedar Falls. Zorganizował również transport rodziny Rivers z powrotem do miasta w samochodzie innego członka kościoła. Anthony odzyskał przytomność podczas podróży, ale był zdezorientowany i miał lekkie wstrząśnienie mózgu. W szpitalu potwierdził wersję Mary. Joshua zaatakował ich w lesie, ukradł samochód i uciekł z żoną. Policja Cedar Falls, kierowana przez detektywa Charlesa Mendozę, natychmiast rozpoczęła śledztwo. Odkryli, że Joshua Adams to fałszywe nazwisko. Nie było o nim żadnych zapisów nigdzie. Jego żona Linda również wydawała się nie istnieć oficjalnie. Prawdopodobnie to przestępcy z innych stanów. Detektyw Mendoza wyjaśnił pastorowi Henry'emu i rodzinie Rivers następnego dnia. Wykorzystali kościół, żeby przeniknąć do społeczności i zidentyfikować cele. Samochód prawdopodobnie jest już daleko stąd. Plakaty z opisem niebieskiego Forda Escorta, tablica JKL 4829, zostały rozwieszone w całym regionie. Opis Joshua został przekazany do komisariatów w sąsiednich stanach, ale tygodnie mijały bez żadnych tropów. Rodzina Rivers była głęboko wstrząśnięta. Anthony rozwinął bezsenność i ataki lęku. Mary zaczęła mieć stałe koszmary. Dzieci, traumatyzowane, przestały normalnie się bawić i stały się zamknięte w sobie. Pastorze Henry, Anthony powiedział w prywatnej rozmowie 2 tygodnie po incydencie, Myślę o przeprowadzce z miasta. Mary nie może już spokojnie spać, a dzieci, one boją się wychodzić z domu. Rozumiem doskonale, bracie Anthony, ale czy jest pan pewien, że to najlepsza decyzja? Kościół to pańska rodzina. Pomożemy państwu to przezwyciężyć. Anthony smutno pokręcił głową. Dziękuję, pastorze, ale za każdym razem, gdy patrzymy na kościół, przypominamy sobie o tym, co się stało. Muszę zabrać moją rodzinę w miejsce, gdzie mogą znów czuć się bezpiecznie. W sierpniu 1981 roku, dokładnie miesiąc po napadzie, rodzina Rivers przeprowadziła się z Cedar Falls. Anthony dostał przeniesienie do pracy w urzędzie miasta w Des Moines. Sprzedali dom szybko, za cenę poniżej rynkowej, chcąc jak najszybciej zacząć od nowa gdzie indziej. Kapral Robert Johansson, 28 lat, otrzymał telefon z centrali o 10:47. Kapral Robert, mamy dziwne zgłoszenie w Baptist Hope Church, Oak Street 245. Elektryk znalazł to, co wygląda na pojazd zamurowany w garażu. Robert westchnął. Dziwne sprawy były jego nieoficjalną specjalnością w komisariacie Cedar Falls. Będąc jednym z niewielu policjantów z ukończonymi studiami wyższymi, absolwent prawa na University of Iowa często był wyznaczany do zdarzeń, które wymagały więcej śledztwa niż działania. Już jadę, odpowiedział Robert, zakładając czapkę i poprawiając kabura. Gdy Robert dotarł do Baptist Hope Church, znalazł Marcusa Silvera czekającego na chodniku, nerwowo palącego papierosa. Elektryk szybko wyjaśnił sytuację, pokazując dziurę w ścianie garażu i wskazując na częściowo widoczną tablicę. JKL 4829, Robert zanotował w swoim notatniku. A pastor gdzie jest? Powiedział, że poszedł po specjalny klucz, żeby lepiej otworzyć garaż, odpowiedział Marcus. Ale to było ponad godzinę temu. Uważam to za dziwne, że tak długo go nie ma. Robert podszedł do dziury w ścianie i oświetlił wnętrze swoją oficjalną latarką. Nie było wątpliwości. To była boczna strona samochodu, prawdopodobnie sedana średniej wielkości, koloru niebieskiego. A tablica była prawdziwa, nie imitacja czy żart. Masz jakieś cięższe narzędzia? Zapytał Robert Marcusa. Muszę powiększyć tę dziurę, żeby lepiej zobaczyć. Mam mały młotek w wanie. Razem ostrożnie powiększyli otwór w ścianie. Z każdym kawałkiem płyty gipsowo-kartonowej, którą usuwali, więcej szczegółów pojazdu stawało się widocznych. To był zdecydowanie niebieski Ford Escort, model prawdopodobnie z końca lat 70. lub początku 80. Kapral Robert, powiedział Marcus, przestając na chwilę pracować. Znam tę tablicę. Robert podniósł głowę zainteresowany. Co pan ma na myśli? Moja rodzina mieszkała tu w 1981 roku. Miałem wtedy 20 lat. Pamiętam plakaty rozwieszone po całym mieście, szukające niebieskiego Forda Escorta z dokładnie tą tablicą. Jakaś rodzina została napadnięta i samochód ukradziony. Żołądek Roberta się ścisnął. Jeśli Marcus miał rację, to nie był to tylko porzucony samochód. To był dowód przestępstwa, które miało miejsce 14 lat temu. Pamięta pan nazwisko rodziny? Marcus podrapał się po głowie, koncentrując się. Rivers chyba. Tak, rodzina Rivers. Ojciec pracował w mieście, księgowy czy coś w tym rodzaju. Wyprowadzili się wkrótce po napadzie. Robert poczuł, że jest na skraju odkrycia czegoś znacznie większego niż początkowo sobie wyobrażał.
Postanowił jeszcze bardziej powiększyć dziurę w ścianie, tym razem skupiając się na przedniej części pojazdu. Gdy zdołał oświetlić przednią szybę, Robert instynktownie się cofnął. Było coś na fotelu kierowcy. Coś, co wyglądało na... Marcus, muszę poprosić, żeby pan wyszedł teraz z garażu, powiedział Robert stanowczym głosem. I nie pozwól nikomu tu wchodzić. Dlaczego? Co pan zobaczył? Po prostu proszę zrobić to, o co proszę. Wezwę wsparcie. Robert wyszedł z garażu i natychmiast zadzwonił do komisariatu. Centrala, tu kapral Robert. Potrzebuję detektywa Mendozę w Baptist Hope Church pilnie. I wezwijcie medycynę sądową. Mamy możliwe zabójstwo. Czekając na wsparcie, Robert postanowił poszukać pastora Henry'ego. Mężczyzna zniknął w dokładnie tym momencie, gdy samochód został odkryty, co nie było korzystną koincydencją dla niego. Marcus, wie pan, gdzie mieszka pastor? Tak, na ulicy za kościołem. Żółty dom z zieloną bramką. Robert przeszedł dwie przecznice, aż znalazł opisany dom. To była prosta rezydencja, dobrze utrzymana, z małym ogródkiem z przodu. Zapukał do drzwi, ale nikt nie odpowiedział. Obszedł dom i znalazł tylne drzwi otwarte. Pastor Henry, zawołał Robert ostrożnie wchodząc. Policja, muszę z panem porozmawiać. Dom był cichy. Robert metodycznie przeszedł po pokojach. Salon, kuchnia, dwie sypialnie, łazienka. Wszystko uporządkowane, czyste, ale ze śladami, że ktoś szybko wyszedł. W pokoju, który wydawał się być używany jako biuro, Robert znalazł coś niepokojącego. Otwarte kartonowe pudełko na podłodze, z dokumentami rozrzuconymi wokół. To były wycinki z gazet, wszystkie związane z zaginięciami i nierozwiązanymi przestępstwami w regionie. Jeden z wycinków zwrócił jego uwagę. Był z lipca 1981 roku z lokalnej gazety. Rodzina cierpi napad podczas pikniku kościelnego. Ukradziony niebieski Ford Escort. Robert szybko przeczytał artykuł. Rodzina Rivers, Anthony, Mary, Rachel i Bobby została zaatakowana przez mężczyznę o nazwisku Joshua Adams podczas pikniku organizowanego przez Baptist Hope Church. Mężczyzna ukradł niebieski Ford Escort rodziny i uciekł z kobietą zidentyfikowaną tylko jako Linda. Interesujące, mruknął Robert. Pastor Henry przechowywał ten wycinek przez 14 lat. Dlaczego? Kontynuując badanie papierów, Robert znalazł coś jeszcze bardziej niepokojącego. Odręczną listę z nazwiskami i adresami. Rozpoznał niektóre nazwiska. Były to rodziny, które przeprowadziły się z Cedar Falls na przestrzeni lat. Obok każdego nazwiska były notatki o rozwiązanych problemach lub koniecznych transferach. Nazwisko rodziny Rivers było na górze listy, z notatką z boku: sierpień 1981. Problem definitywnie rozwiązany. Robert poczuł dreszcze. Zaczynał podejrzewać, że pastor Henry wiedział znacznie więcej o zaginięciu rodziny Rivers niż przyznał 14 lat temu. Dźwięk zbliżających się syren przywrócił go do rzeczywistości. Robert schował niektóre z najważniejszych dokumentów do kieszeni i wyszedł z domu, zamykając za sobą drzwi. Gdy wrócił do kościoła, znalazł detektywa Charlesa Mendozę, tego samego, który prowadził pierwotne śledztwo w 1981 roku badającego samochód w garażu. Mendoza miał teraz 52 lata, siwe włosy, ale nadal utrzymywał imponującą postawę. Robert, Mendoza go powitał, opowiedz mi wszystko, co odkryłeś. Robert relacjonował całą sekwencję wydarzeń, od pierwszego telefonu do śledztwa w domu pastora. Gdy wspomniał o dokumentach, które znalazł, Mendoza zmarszczył brwi. Masz te papiery przy sobie? Robert przekazał wycinki i listę nazwisk. Mendoza wszystko dokładnie przejrzał. Jego wyraz twarzy stawał się coraz poważniejszy. Robert, doskonale pamiętam tę sprawę. To było jedno z pierwszych śledztw, które prowadziłem jako główny detektyw. W tamtym czasie wierzyliśmy, że Joshua Adams był przestępcą z zewnątrz, który wykorzystał kościół do identyfikacji celów. A teraz? Teraz zaczynam podejrzewać, że może Joshua Adams nigdy nie istniał. Mendoza podszedł do samochodu w garażu, ponownie oświetlając wnętrze. Robert, widziałeś, co jest na fotelu kierowcy? Widziałem coś, ale nie mogłem wyraźnie zidentyfikować. To są kości, ludzkie kości. I sądząc po rozmiarze i pozycji, powiedziałbym, że to co najmniej dwie osoby, może więcej. Robert poczuł, jak żołądek mu się przewraca. Cała rodzina? Jest bardzo prawdopodobne. Będziemy potrzebować pełnego zespołu medycyny sądowej, żeby usunąć samochód i odpowiednio zbadać szczątki. Lekarz sądowy przybył około 14:30 wraz z zespołem technicznym ze specjalistycznym sprzętem. Dr Fernando Peterson, lekarz sądowy z 20-letnim doświadczeniem, wstępnie zbadał pojazd bez jego przemieszczania. Detektywie Mendoza, powiedział dr Peterson po swojej początkowej analizie, mogę potwierdzić, że w tym pojeździe znajdują się szczątki co najmniej 4 osób. Sądząc po rozmiarze kości, powiedziałbym, że to dwoje dorosłych i dwoje dzieci. Cała rodzina, mruknął Robert. Dokładnie. I jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Na podstawie wzorców rozkładu i pozycji ciał te osoby nie zginęły w wypadku czy szybkim zabójstwie. Zostały umieszczone w samochodzie jeszcze żywe i pozostawione na śmierć. Cisza, która nastąpiła, była przerywana tylko hałasem przygotowywanego sprzętu technicznego. Robert poczuł narastającą wściekłość. Jeśli jego podejrzenia były słuszne, pastor Henry zamordował całą rodzinę, a potem kłamał społeczności przez 14 lat, udając pobożnego człowieka. Doktor Peterson, zapytał Mendoza, ile czasu potrzebuje na usunięcie ciał i przetworzenie miejsca zdarzenia? Co najmniej 6 godzin ostrożnej pracy. Nie mogę po prostu wyciągnąć samochodu ze ściany. Muszę udokumentować pozycję każdej kości, zebrać dowody, sprawdzić, czy są inne istotne materiały. Doskonale. Robert, zostaniesz koordynować ochronę miejsca zdarzenia. Ja zorganizuję poszukiwania pastora Henry'ego. Podczas gdy zespół techniczny pracował, Robert wykorzystał czas na bardziej szczegółowe przesłuchanie Marcusa Silvera. Elektryk potwierdził, że pastor Henry wydawał się wyjątkowo nerwowy od momentu, gdy przybył tego ranka. Kapral Robert, powiedział Marcus, jest jedna rzecz, o której wcześniej nie wspomniałem. Gdy zacząłem powiększać dziurę w ścianie, Pastor Henry zaproponował mi pieniądze, żebym przestał pracować. Ile pieniędzy? $500. Powiedział, że zmienił zdanie o instalacji elektrycznej i zapłaci mi pełną kwotę nawet bez wykonania pracy. Robert zanotował te informacje. To był kolejny dowód podejrzanego zachowania pastora. Około 16 głosu Mendoza wrócił z niepokojącymi wiadomościami. Robert, udało nam się zlokalizować pastora Henry'ego. Został znaleziony martwy w swoim domu godzinę temu. Martwy? Jak? Pozorne samobójstwo. Powieszenie. Zostawił list wyznający wszystko. Robert poczuł mieszankę ulgi i frustracji. Ulgi, ponieważ sprawa została szybko rozwiązana, frustracji, ponieważ nie mogliby przesłuchać pastora, żeby w pełni zrozumieć jego motywację. Mogę zobaczyć list? Mendoza przekazał kartkę odręcznie napisanego tekstu. Charakter pisma był drżący, wyraźnie napisany przez kogoś w skrajnym stanie emocjonalnym. Nie mogę już żyć z ciężarem tego, co zrobiłem. W lipcu 1981 roku zamordowałem rodzinę Rivers, Antoniego, Mary, Rachel i Bobiego. Wymyśliłem historię o Joshua Adamsie, żeby ukryć moje przestępstwo. Zamurowałem samochód w garażu kościoła, żeby ukryć ciała. Przez 14 lat głosiłem o miłości i przebaczeniu, ukrywając największy grzech, jaki ktoś może popełnić. Niech Bóg mi wybaczy, bo ja nie mogę wybaczyć sobie. Pastor Henry Cardwell. Robert przeczytał list dwa razy. Coś nadal nie do końca się zgadzało. Detektywie, list nie wyjaśnia motywu. Dlaczego miałby zabić całą rodzinę? Może nigdy nie dowiemy się tego na pewno, ale mam teorię opartą na tym, co znaleźliśmy w jego domu. Mendoza pokazał teczkę, którą wyniósł z domu pastora. Zawierała dokumenty finansowe kościoła z ostatnich 15 lat, a liczby ujawniały niepokojącą historię. Robert, wygląda na to, że pastor Henry defraudował pieniądze z kościoła od dziesięcioleci. Małe kwoty na początku, ale które stopniowo rosły. W 1981 roku defraudacja sięgała już tysięcy dolarów miesięcznie, a rodzina Rivers się dowiedziała. Anthony Rivers był księgowym w mieście, ale także wykonywał dodatkowe prace. Znaleźliśmy w domu pastora korespondencję pokazującą, że Anthony został zatrudniony do przeprowadzenia nieformalnego audytu finansów kościoła. Robert zaczął rozumieć. Anthony odkrył schemat i skonfrontował się z pastorem. Dokładnie. A pastor Henry, zdesperowany, żeby chronić swoją reputację i pozycję, postanowił wyeliminować jedyną osobę, która znała jego przestępstwa finansowe. Ale dlaczego zabić całą rodzinę? Ponieważ wszyscy byli razem na pikniku, gdy doszło do konfrontacji. Mary i dzieci były świadkami wszystkiego. Nie miał wyboru, z jego punktu widzenia, oprócz wyeliminowania wszystkich świadków. Zespół medycyny sądowej pracował do 22, żeby ostrożnie usunąć wszystkie szczątki z Forda Escorta. Dr Peterson potwierdził, że były to 4 osoby, dwoje dorosłych i dwoje dzieci, i że wszyscy zmarli z uduszenia.
Prawdopodobnie zamknięci w samochodzie i pozostawieni na śmierć. To okropna śmierć, wyjaśnił dr Peterson Robertowi i Mendozie. Musieli przeżyć kilka godzin, może nawet dni, zanim poddali się brakowi powietrza. Robert poczuł mdłości, wyobrażając sobie terror, jakiego rodzina Rivers musiała doświadczyć w swoich ostatnich chwilach. Cztery niewinne osoby, w tym dwoje dzieci, zamordowane przez chciwość i tchórzostwo. Detektywie, zapytał Robert, jak teraz postąpimy? Pastor nie żyje, ale musimy zdać sprawę społeczności. Zrobimy to właściwie, odpowiedział Mendoza, chowając dokumenty do oficjalnej teczki. Najpierw skontaktujemy się z władzami Des Moines, żeby zlokalizować krewnych rodziny Rivers. Zasługują na poznanie prawdy i godny pogrzeb dla swoich bliskich. A Kościół? Kościół będzie potrzebował nowego pastora, ale przed tym przeprowadzimy pełne śledztwo finansów. Jeśli pastor Henry kradł pieniądze kongregacji przez 14 lat, członkowie mają prawo wiedzieć. Następnego ranka, 16 marca 1995 roku, wiadomość o morderstwie rodziny Rivers rozprzestrzeniła się po Cedar Falls jak pożar. Baptist Hope Church została opieczętowana przez policję, a wielu członków kongregacji zebrało się przed świątynią, płacząc i modląc się. Pani Dorothy Williamson, 78-letnia kobieta, która uczęszczała do kościoła od 30 lat, podsumowała uczucia społeczności. Pastor Henry chrzcił moich wnuków, przewodniczył ślubie mojej córki, pocieszał nas w trudnych chwilach. Jak człowiek może robić tyle dobrego i tyle złego jednocześnie? Robert spędził następne dni, pomagając w uzupełniającym śledztwie. Odkryli, że pastor Henry zdefraudował ponad 200 tysięcy dolarów z kościoła przez lata. Pieniądze, które powinny były zostać wykorzystane na remonty, programy społeczne i pomoc potrzebującym. Najbardziej ironiczne, komentował Robert do Mendozy, jest to, że gdyby po prostu przyznał się do kradzieży w 1981 roku, prawdopodobnie straciłby pracę, ale nie poszedłby do więzienia. Kościół mógł nawet wybaczyć, ale wybrał zabicie czworga niewinnych ludzi, żeby ukryć swoją chciwość. 4 marca, tydzień po odkryciu, rodzina Rivers w końcu otrzymała pogrzeb, na jaki zasługiwała. Krewni z Des Moines przyjechali do Cedar Falls wraz z setkami ludzi ze społeczności, którzy chcieli oddać ostatnie hołdy. Margaret Collins, kuzynka Mary, mówiła podczas czuwania. Byli dobrymi ludźmi, którzy wierzyli w najlepsze w ludziach. Nigdy nie wyobrażali sobie, że ktoś, komu tak bardzo ufali, mógłby ich tak okrutnie zdradzić. Mały cmentarz miejski Cedar Falls otrzymał 4 nowe groby obok siebie. Proste nagrobki nosiły imiona Anthony Rivers, Mary Rivers, Rachel Rivers i Bobby Rivers, po których następował napis Rodzina zjednoczona w życiu i wieczności 1981-1995. Podczas pogrzebu Robert obserwował, jak Marcus Silver zbliża się do grobów z bukietem białych kwiatów. Elektryk był głęboko wstrząśnięty tym, że był narzędziem odkrycia prawdy. Kapral Robert, powiedział Marcus, ciągle myślę, gdybym nie zrobił tej dziury w ścianie, zostaliby ukryci na zawsze. Marcus, zrobił pan właściwą rzecz. Czasami prawda potrzebuje czasu, żeby się ujawnić, ale zawsze znajduje sposób. Baptist Hope Church pozostała zamknięta przez 3 miesiące.
Gdy w końcu została ponownie otwarta pod kierownictwem nowego pastora z Des Moines, przed świątynią w ogrodzie zainstalowano tablicę pamiątkową ku pamięci rodziny Rivers, Antoniego, Mary, Rachel i Bobiego, którzy byli ofiarami strasznego przestępstwa w lipcu 1981 roku. Niech ich życie służy jako przypomnienie, że zawsze powinniśmy szukać prawdy, sprawiedliwości i przebaczenia. Ten kościół zobowiązuje się uczcić ich pamięć poprzez czyny miłości i służby społeczności. Robert został awansowany na sierżanta 3 miesiące później, w uznaniu za wzorowe prowadzenie sprawy. Kontynuował służbę w Cedar Falls, stając się autorytetem w złożonych śledztwach. Niebieski Ford Escort został zniszczony po zakończeniu wszystkich badań, ale jego odkrycie na zawsze zmieniło życie wielu ludzi. Przyniosło zamknięcie krewnym rodziny Rivers, spóźnioną sprawiedliwość dla ofiar i trudną, ale konieczną lekcję dla całej społeczności. Marcus Silver nigdy więcej nie był w stanie pracować w kościołach. Za każdym razem, gdy widział świątynię religijną, przypominał sobie o tym, co odkrył tego marcowego poranka. Ale wiedział też, że zrobił właściwą rzecz i że cztery niewinne osoby w końcu znalazły spokój. W archiwach komisariatu Cedar Falls sprawa rodziny Rivers została oficjalnie zamknięta w maju 1995 roku, ale jej historia stała się lokalną legendą, przypomnieniem, że nawet w miejscach, gdzie najmniej się tego spodziewamy, zło może się ukrywać przez lata, dopóki ktoś wystarczająco odważny nie zdecyduje się zrobić właściwą rzecz. Detektyw Mendoza, na krótko przed przejściem na emeryturę w 1997 roku, zwykł mówić nowym policjantom: Ta sprawa nauczyła mnie, że nigdy nie powinniśmy akceptować rzeczy takimi, jakimi się wydają. Prawda może być ukryta za najzwyklejszą ścianą, czekając tylko, aż ktoś będzie miał odwagę zrobić właściwą dziurę we właściwym miejscu. I tak, 14 lat po swoim zaginięciu, rodzina Rivers w końcu spoczęła w spokoju, a Cedar Falls nauczyło się, że sprawiedliwość, nawet gdy się opóźnia, zawsze znajduje swoją drogę.